Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Anthony Ukeh, najbliższy rywal Łukasza Maćca, pańskiego podopiecznego. Na Boxer kropka org zapowiedział, że znokautuje Łukasza. Ewentualnie Łukasz będzie musiał jego znokautować, bo ta walka na pewno, która dwudziestego pierwszego kwietnia odbędzie się w Zabrzu, zakończy się przed czasem. Co pan na to, panie trenerze?
No myślę, że, że czasami jest tak, że, że ten, który dużo mówi, to mało robi i zobaczymy. No, ring wszystko zweryfikuje. Myślę, że on sugeruje to, tą pierwszą walkę, gdzie, gdzie Łukasz jeszcze taki troszeczkę mniej, mniej mocniejszy fizycznie był, a teraz, teraz już dojrzał, tak jeśli chodzi o, o to siłę specjalną i myślę, że walka będzie ciekawa i zobaczymy. No.
Panie trenerze, niespełna dwa tygodnie zostały do tego pojedynku. Jak będą wyglądały te ostatnie przygotowania, te ostatnie dni przed walką?
No jeszcze, jeszcze przez tak trzy cztery dni popracujemy ciężko, a później już sama kosmetyka, tarcza, jakieś takie zadania taktyczne i wszystko.
Będziecie oglądać ten poprzedni pojedynek stoczony dziewiętnastego września dwa tysiące dziesiątego roku?
Tak, ja oglądałem go już kilka razy, ale jeszcze przejrzymy i zobaczymy, w którym momencie trzeba, trzeba po prostu zaatakować, żeby, żeby nie pozwolić jemu, żeby doszedł do, do głosu.